Dzień dobry, bardzo dziękuję panu za spotkanie. Na początku chciałam pogratulować wyniku wyborów i dostania się do Rady Powiatu. I moje pierwsze pytanie właśnie dotyczy Rady Powiatowej. Jak pan ocenia nowy skład Rady Powiatu? Co było dla pana zaskoczeniem, czego się pan spodziewał?
Przede wszystkim dziękuję za <laughs> gratulacje. Wynik mógłby być troszkę lepszy, no ale w ogóle ciężko w, w tym roku było. Nie pamiętam tak, tak skomplikowanych, ciężkich wyborów. Być może spowodowane jest to dosyć krótką kampanią wyborczą, bo mieliśmy niedawno wybory parlamentarne. Czy jestem zaskoczony wynikami wyborów? Trudno mi jest powiedzieć, spodziewałem się dobrego wyniku Prawa i Sprawiedliwości. Liczyłem na troszkę lepszy wynik Trzeciej Drogi.